Jakie elementy okuć odpowiadają za komfort przesuwnych drzwi w systemie Inowa? Montaż elementów Inowa SoftOpen i SoftClose zarówno na linii produkcyjnej, jak i w drzwiach zamontowanych już w budynku w trakcie eksploatacji jest bardzo prosty i szybki. W górnym ramiaku skrzydła w miejsce jednostki sterującej montowany jest element SoftOpen po stronie słupka, a po stronie klamki SoftClose. Na ościeżnicy montowany jest aktywator. Przed pierwszym użyciem należy całość napiąć narzędziem napinającym i gotowe. Na warsztatowej miniaturze zaprezentuję poglądowo doposażenie drzwi przesuwnych Inowa w funkcję SoftClose. W sytuacji z drzwiami o normalnych wymiarach i masie potrzebnych jest dwóch montażystów. Nie ma potrzeby wyjmowania całego skrzydła. Wystarczy je odchylić i przytrzymać. Żeby odchylić skrzydło, należy odkręcić szynę jezdną i odłożyć na bok. Na odchylonym skrzydle wymieniamy jednostkę sterującą na element SoftClose. Na ościeżnicy w odmierzonej i zaznaczonej pozycji, zgodnie z instrukcją Roto Patio Inowa, montujemy aktywator. Na koniec narzędziem napinającym na otwartym skrzydle napinamy SoftClose. Gotowe. Element działa komfortowo i niezawodnie od pierwszego domykania skrzydła.